Siema widzowie. O, śnieg zaczął padać, jaki perfect timing. Dosłownie sekundę temu nie padał. I tutaj jest jakieś... Nie pytam co. Trzeba by, jak coś, to będę w tym filmie cicho, bo pan Błażejek jest u mnie na nocowanku, a ja to nagrywam dokładnie tu o 1:22, a ten się położył do spania, bo jakby to inaczej. Dobra. Trzeba sobie autko załatwić, bo czym będę jeździć? Przecież nie będę dupą po asfalcie jeździł. No kurde, dupę. No widzowie, powiedzcie mi, jak to się robi. O dobra. No piękne, piękne auto. Czekać chwilę. Ja kupić idę. No dobra, już wróciłem. Widzę, że autko się tu i dobra, tak. Dzisiaj porozwożę jakoś dwie, trzy paczki, bardziej prezenty, bo ostatnim razem jak nagrywałem, to coś nie pykło, a za niedługo będzie update, więc chcę jeszcze ponagrywać w tym evencie świątecznym. W sensie będzie dalej zima, ale nie będzie ozdób świątecznych i nie będzie prezencików. Więc nie fajnie będzie. Event zimowy się chyba kończy w marcu albo coś. Ktoś napisał na czacie, o Kotowaty jest na serwerze, więc mnie już ktoś rozpoznał. Ale nie, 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 ja już nie dodaję, bo mi zaryliście znajomych. Więc ci, których mam znajomych, mają szczęście, a ci, których nie mam, mają pecha. O Matko Boska, tu jest lód. No dobra. Oczywiście ten. Już auto zepsułem, naprawdę. A ja dzisiaj prawo jazdy zdawałem, naprawdę. Ja teraz nie kłamię. Nie wiem, jak się pokazuje prawo jazdy. Ludzie, możecie mi powiedzieć, jak się pokazuje prawo jazdy, bo chcę wam to udowodnić. W sensie teraz mi nie powiecie, ale napiszcie tam w komentarzach czy coś. <clears throat> Jeżeli wam się film spodoba, to zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję i możecie napisać w komentarzu, o której godzinie to widzicie, bo mi to się przydaje do życia. I się potem robią memy życia dla mnie. <clears throat> Dobra. To tak. Tu jest radar, nie widzę, ile jadę na godzinę, więc nie fajnie. Mam nadzieję tylko, że nie będę mieć do Smardzewa paczek, bo ja tam nienawidzę tej drogi takiej, bo tam jest dziury i w ogóle i co to za debil tam jechał. Czy on dosłownie kół nie miał w aucie, czy mi się wydawało? W sensie przednich kół. Wy tam możecie przynajmniej przewinąć, a ja muszę wjechać na drogę, bo mi coś auto zjechało. <clears throat> Ile ja... U Matko Boska, jadę 130, a tu można 100 jechać, a fotoradar jest. Jakby fotoradaru nie było, to ten. Proszę tam ciszej kaszleć w tle. Znaczy możesz kaszleć, ale ciszej, tak? Ten, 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 ten. U Matko Boska święta. To wcale nie tak, że to było powiedziane dlatego, bo nie miałem czego powiedzieć do widzów. Cicho, byś nikt nie zauważy. Co tak cicho jest?
Ja pierdzielę! Ludzie, ratujcie mnie, bo ja prawo jazdy zdałem, a tak wygląda moja jazda. To wcale nie tak wygląda, że ja się tak znam na przepisach świetnie, że jak miałem 5 lat, to dosłownie bym wymienił każdy przepis ruchu drogowego i wiedziałem wszystko. A teraz <clears throat> prawo jazdy zdawał za mnie mój tata. Dosłownie. On mi mówił, jaką mam odpowiedź klikać, a ja klikałem tą. No taka malutka ściąga, ale co z tego? Nikt nie zauważy i tyle. Wiecie o tym, że ja tą minkę dałem w ogóle dla beki, tak miało to być dosłownie na jeden dzień, a mi się spodobała ta minka tak, że mam dosłownie do teraz ją. A ja wymieniłem miesiąc temu. Wcześniej miałem tą minkę bacona. Ile jadę? 55. Mega mandatu nie dostałem, jechałem 60 tutaj. W terenie zabudowanym, podkreślam. Jakiegoś farta podejrzanego miałem, ale to... Czemu tu nie ma tego? Czy tu był jakiś update, o którym nie wiem? Czy mi się coś nie załadowało? Przepraszam bardzo. Ale... Czekaj, zapytamy się tego typa. Ej. Ej, czekaj! Czekaj na mnie, chłopie. Pytanie. Mam pytanie. Czemu tu nie tych prezentów? Czy był jakiś update, o którym nie wiem? Czekaj, napiszę, bo ja nagrywam teraz film z rozłożenia tego, ale... O nie. O nie, koniec eventu jest najgorzej. No niestety, koniec eventu jest. W takim razie nie rozłożę prezentów. To nam posprzątali prezenty, no niestety. A wczoraj miałem to nagrywać, ale mi się nie chciało i wiecie. No niestety. A szkoda, że koniec eventu. A właśnie mogłem się domyślić coś, bo podejrzanie auta tu nie jechały. A tu zawsze był taki duży ruch.
Więc dobra, to rozwozimy prezenciory w takim razie dzisiaj, skoro nie ma tego. Powiem wam, że bardzo dawno nie rozwoziłem prezencior. W sensie bardziej paczek, Boże, mi się już myli. Jezu, jak ja tu dawno nie wjeżdżałem. Jezu, ta brama mnie denerwuje mega. Mogli jej nie dodawać w ogóle. Jezu, jak to dziwnie wygląda, że mam krupy i numer domu, a nie event. Dla mnie to jest dziwne po prostu teraz, bo się przyzwyczaiłem do prezentów teraz. A wcześniej dla mnie to było dziwne, że był event napisany. Byłem nieprzyzwyczajony. No ale to chyba każdy tak ma. No więc wiecie, jak to jest. Czekajcie, bo miniatureczkę sobie zrobię taką. Dobra, mam miniaturkę taką. Jak se tak jadę, więc spoko. To jedziemy do Krup Tenty. Ej, właśnie, możecie mi napisać w komentarzu, co się stało z tym Orlenem, który tu był dosłownie jeden dzień. Dosłownie tu na jeden dzień był Orlen. Co się z nim stało, przepraszam bardzo. Bo mnie to bardzo ciekawi. I wiecie. No, co tu się stało? Polskie drogi po prostu. Ktoś bardzo świetnie kieruje, więc wiecie. Co za idiota! Idioci jeden. Idiot, idiot. Ja myślałem, że mi mrugło. Ja myślałem, że ja mandat dostanę, a to tamten typ. Ale ja mu zasłoniłem to auto, to nie powinno widać rejestracji. Jeżeli to by było realistyczne bardziej, to by on nie dostał mandatu, bo by była cała rejestracja zasłonięta jego. Chyba że fotoradary robią parę zdjęć, nie wiem, nie znam się na tym. One mają chyba czujnik na jedno zdjęcie, ale to nie wiem. Polacy w ogóle wymyślili metodę na liściach i zasłaniają jedną cyfrę albo literę liściem i nie mogą im dać mandatu. Legalnie, bo musi być cała rejestracja. To jest dobry plan. Fajnie by było, jakby to tak działało w PCD. W ogóle dzisiaj trafiłem na fajny serwer wcześniej, jak grałem, bo ludzie pisali, gdzie psiarskie stoją, a teraz to nie mamy takich ułatwień, więc teraz nie wiadomo, gdzie trzeba uważać. No ja tu jadę 188, więc wiecie, 190 już. To tu nie byłoby jakoś ciekawie. Teraz jakby mnie złapali.
Czekaj, na krupy się jechało. A dobra, już wiem gdzie. Tam mogłem jechać, było szybciej, ale dobra, jak już tu pojechałem, to nic nie szkodzi. A szczerze dowiozę tą paczkę i kończę, bo tak to byłem nastawiony na prezenty, a tu taka niemiła niespodzianka była. No bo patrzcie, choinki jeszcze są. Ej, zobaczmy, czy faktycznie jest koniec eventu, czy się da kliknąć, wiecie, przytrzymać E tam. I tak to wiecie. Co prawda nie można mieć już tych paczek niby, ale wiecie. Ciekawe, czy się da. Muszę sprawdzić. Dobra. Tu dajemy kierunkowskaz, bo podjeżdżamy do tego i tak. Ej, no da się! Czyli da się mieć skądś prezent. To jak ja to mam zdobyć? Szczerze nie wiem. To może jest jakiś zbagowany serwer? A mi pokazuje tu u góry? No, maluchy głupie. Patrzcie, mi pokazuje, że dalej mam prezenty. Więc ja serio nie wiem, co tu się odwaliło. A tam ci nie jadą przypadkiem na prezenty odwieźć? Oni ewidentnie tam jadą tymi maluchami. Trzeba patrzeć na tabę, czy się nie zmieniają ludziom ilości prezentów teraz. Czy ktoś nie dowozi. Ktoś ma 69 prezentów, patrzcie to. Dobra. Tutaj można jechać 50 na godzinę, a ja jadę 121. Brawo ja. Jeszcze do rowu się wpieprzyłem. No widzicie, jak ja pięknie jeżdżę. Krupy 24. Tu są krupy chyba, no nie? Tu się krupy zaczynają, tam widać krupy już. O matko, jedyna boska święta, jak ja jeżdżę.
Jezu, mi się myli, że tu jest to. Mi się już myli, że ja tu mam prezent dowieźć do Krupów, a nie ten. Jezu, ludzie, trzymajcie mnie po prostu. Dobra, to Krupy 24. Ja już miałem być przygotowany na to, że odłożę prezent i... Dobra, to już koniec tego filmu w ogóle, w ogóle, w ogóle. 8 będzie... Ja mam 24, więc możemy... 20 tu było? Nie, to jest 12, Boże. Ja tu muzykę mam na fulla włączoną, a pan Błażejek u mnie śpi. Z beka. O, tu jest, a nie, tu jest 22, ja mam mieć 24. O, tu. O, dostarczyło. Więc dobra. To już jest koniec tego odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to łapeczka w górę. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to proszę mi napisać w komentarzu. Subskrypcję też możecie zostawić, ale oczywiście nie zmuszam. Jak nie chcecie zostawić łapeczki w górę, to nie musicie. Jak Wam się nie podobało, to proszę też nie hejtować hejterzy, tylko proszę zostawić łapkę w dół i tyle. No i wiecie, to będzie chyba tyle. No i wiecie, no to dobra, to bajo.